Gehen Sie in Abwehrstellung!
Witam was serdecznie, jestem Beź, to jest kolejna misja, kolejny odcinek z Call of Duty dwa. Mamy jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok, ósma dwadzieścia, czternaście i pół kilometra na wschód od Town Jane, słoneczny, słonecznie, lekki wiatr dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. Zaczynamy. Odzyskanie straconej ziemi. Tunezja, Town Jane, jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok, jedenasta. Ja nie chciałbym takim kosztem. Bez nogi, ja pierdzielę. Arabisza. Tam były napisy po arabsku. Ach. Już znam te napisy od prawej do lewej. Nie mam znajomych Arabów. A. Tylko imion nie potrafiłem zapamiętać. A czy niektórych znam? Pamiętam oczywiście kilka imion. Takich jak Ahmed, Ahmed. No i przeważnie każdy nazywał się Ahmed albo Ahmed. Więc <laughs> myślę, że mu wpuchnie już w ręce, nie? Dobra, lecim. A, jeszcze nie trafiłem, nie? Jeszcze mi... Czyżby komputerek znowu odwalał dziwne, tajemnicze rzeczy? Że próbuje mnie obniżyć yy, F P S-y? Ja jestem chcieć granata rzucać, ja dobrze wiem, co oni są. Szturmen. Jebu. Orzesz. Jebci. Ała. Teraz ja pójdę moją tajną drogą. Jeb go. Masz. Go zabiję jednym strzałem, patrzcie. A nie mówiłem? Gdzie? Headshot. Dobra, tam trzeba bić się z shotgunem. Eee, co ja gadam? Brrr. Dużo tych nowszych części. Eee, z Thompsonem. Brr. No.
Ajajaj. Ja z granatem już lecisz. Dobra, masz. Fuck, uciekł. A, rozwalił go. No idziesz! Okej. Oh my goodness. Idę bezpieczną drogą tam. Mamy zniszczyć działa. Znaczy, jak to, znaczy my nie będziemy tylko niszczyć, znaczy ja będę tylko zabijał ludzi, jak ktoś się będzie wysadzał, nie? Myślę, że sobie wezmę M P M P czterdzieści na drugą broń. Jakby tak ammo poszło. Różne rzeczy się zdarzają. Dobra. Udało, a, udało mi się wysadzić, jest! Uuuu! Tak czy jak udało mi się wysadzić ten samochód. Wystarczy pięknie w odpowiednim momencie rzucić granat. I ciężarówka tylko na niego wjedzie i kabum. Dobra. A dobra, zapomniałem, że nie mam Lee Enfielda, dobra. Aj, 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 lagen. Czołg. Pokażę wam fajną sztuczkę zaraz z czołgiem. O, nie rozwal jej. Nie, to, ee, dobra. Jednak trzeba było wskoczyć na pierwszego czołga, dobra. Fail. No, o, jeszcze można. Nie, no. Nie, nie da się jednak. Taką już fajną sztuczkę wam pokazał. Jak jeździć na czołgu. Tylko no ja, on... Aha, drugi wybuchnie, dobra. A, szajse. Nie są nieśmiertelni, gdy strzelają, więc ten czołg musiał zostać rozwalony. Nie było, nie było takiej siły, żeby go nie, żeby go nie zniszczyli. Ja się nie trafi granatem do okna, nie.
Oh my god. Mhm. Thompsonik over. Zawsze się stać na łaskę M P czterdzieści. Chociaż M P czterdzieści też jest fajną bronią, też mi się podoba. A ci dam odrzucać tą broń. Ej, tego granata. A gdzie wy? Masz. Za karę. Skype. Sorry za Skype'a. Ogień. Ktoś nam rozwalił czołga. Te złe ludzie. Zabiliście mojego brata. To był mój brat. Jest ta jedna osiemdziesiątka ósemka. Gincie. Kurde, tu jest trochę już tak dziwnie zrobione, bo oni cały czas będą przełosić, dopóki tam nie podejdziemy. Ładuj. Cześć. Zajmij meczet. A w meczecie byłem. Arabyszy. O kurde. Ile tam jest? Jakby tam się przedostać? A, bardzo łatwy sposób jest na to. Kurde, źle poszedłem. I tak dam radę. Ponieważ jestem pro. A szajpa. No to w jaki sposób zajmuje się meczet. I meczet został zajęty. Tak równo silno zaatakować. Jep, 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 bum, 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 bum. Je, przybyły posiłki. Okej, idę się przejechać na czołgu. Idę się przejechać na czołgu. Aaaa, Na Shermanie! Bloody Mary! Aha. Bohaterowie, bohater nie jest odważniejszy niż normalny człowiek. Jest tylko odważny pięć minut dłużej. Ralph Waldo Emerson. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie komentarz, zostawcie kciuka w górę, jeśli się bardzo spodobał, zostawcie również subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Call of Duty dwa. Cześć!